You should probably take cover.
Patrz, jaki mam fajny augment w kotku. Chyba spoko jest ten augment, co? Tak na pierwszy rzut oka.
Our future will be bright.
No, też miałem go do wyboru, wydaje się nie najgorszy.
O, fuck, <laughs> zapomniałem o rolce. <laughs>
O ty chuju.
Nie wiem, no ja będę forsował win streak, bo chyba trzeba. Ale to jest zajebiste, bo przez te rolki chuj więcej charmów widzisz. To jest zajebiste przez to. Mimo.
Nie rozumiem tego shota. Wydaje mi się, że przez to, że nie grałem w They Are Billions nigdy. Chyba.
These beings just leave magic everywhere.
Nie no, i broken to jest, bo <laughs> już skupiłem z 3 charmy w 4 tury.
Zbrojson cheatuje.
Wszystko, co charmy daje, to spoko będzie. W sensie co będzie potrzebowało skalowania z charmem. Z tym augmentem.
Jeszcze, bo musisz tylko Xeratha sobie trafić.
No.
No pod test.
O, <laughs> ziomek ma ten z forkostami. Śmieszny. Subscription service.
Całkiem mocny się wydaje. Tylko no, to też jest autyzm, ale.
Co jest?
Gain a random minor effect. Co dostałeś? Buffa HP na Poppy? Nie wiem, to mnie triggeruje w tym minor effectie, że nie widać, co się dostało.
Właśnie dostałem jakieś jakby takie małe pingwinki, ale nie wiem, co to było. Ja znowu muszę Warmoga slamować. O kurwa.
Elo.
Jak tam dzisiaj zbrojek?
Na Lorcanie napisałem.
Co ty streamujesz?
No TFT, PB już jest up.
Ludki?
Lusiki, lusiki, lusiki.
Co fajny, nowy set?
No, zaczynamy.
Ciężko też.
Zobaczymy.
Tutaj
Nie no, ja totalnie muszę grać Serafa w tej gierce. Jak ja kupiłem już z 6 tych charmów. O, Shojin Portal? Tego nie chcę. What the Forge? Chyba chcę portal.
A ile osób u was grało dzisiaj?
12 chyba?
Okej. Ja też zrobiłem 3-1, ale byłem dzisiaj piąty. U nas grało 20 osób.
O kurde, to dużo, no. Bastion, Portal, to jest Taric. Dobra.
Kurwa, czat, klikałem level? W tej rundzie? Fuck.
No, spelli dokładnie działa.
Wie ktoś może, czy klikałem level? Chyba klikałem, nie?
There goes everything.
Bo kupiłem, czekaj. Nie, nie kupiłem charma. Fuck. Nie, zapomniałem, czy klikałem level. Kliknąłem? Okej, dobra. Dobra, to biorę na zawsze. Bo to jest broken, bo to jest kupiony charm za 0. I teraz robię tak, klikam level.
Magic everywhere!
Mogę sobie sprawdzić. Charms bat. Ile mam? 6 już. Nice.
Fiends just leave magic everywhere!
Nie, no, stakowanie charmów z tym augmentem? Broken. Bo jakby na 4 rundy zawsze będziesz widział 3 charmy. Bo tak, bo jakby jest 3, ty masz dwie. Dobrze liczę? O lol. Prawie przeszedł. Tak, to jest już PBE. No, jest w tytule PBE Live. Dobra, teraz cyk. A to też roluje, jak ja nie. Co? To jest broken, to też roluje na normalnym levelu. Ho?
A, no to rzeczywiście mocno, no.
To roluje też na. Ej, to nawet jest broken. Dobra, for sure to jest broken w takim razie. Nie, Travis.
Ten unit chujowo nakłada reda.
Wstępna ocenka. No zajebiście się gra jak na razie. A zobaczymy.
No, nowy teaserek PoE.
Acting like magic hurt.
Didn't know I could do that.
O, Gain Spatula dostałem. Jest portal Spatula przecież. Za 15. LOL, ale czarmik dla pancia. What? Dla pancia?
You and your opponent gain one gold. To fajny charm, no. Iru riru.
I got a love that keeps me waiting. Ej, czekaj, klikałem level? Klikałem, nie? Scholar, New Recruit, New Recruit spoko jest tutaj. Chyba wolę New Recruit. U, Arcana! 5 Arcana? Nie, no chyba wolę New Recruit, jest bardziej flex. Ja wiem, co wziąć. O, Scholar.
This is so fun.
O kurwa, co jest?
I think I'm quite ready for a new adventure.
Ty... I ty? I ty do ciebie? Nie wiem. I got a love that keeps me waiting. No, muszę się skupić na tym, co wylatuje z portalu. Czemu nic nie wylatuje? Jakaś bomba, co jest? Ej, czemu mój portal nic nie robi?
Te portale, ja nie wiem, czy to nie jest zbugowane, nie wiem, ten... Grałem 8 portal raz, to tak, nie wiem, useless było trochę.
Nie chcę tego za 8, za trochę za dużo. Wait, ale ja jak mam dwie spatule, to mogę 10 zrobić po prostu. Na dziewiątym. To znaczy dwie tylko. O lol, ej, ale to łatwe jest te portale do zrobienia.
Nie, znowu 10 portali?
O, Nora 2 dla pancia? Nie wiem, tak wyszło.
Friendship.
Jestem rozjechany.
You thought my magic evil.
No co za dwa złote orby?
You thought my magic evil.
No, brakuje w tym secie Hueya, żeby mógł sobie printować unity, no.
Nie wiem, ten komp to co ja gram, to chyba będzie taki ten, jak Sen na Gnar było na poprzednim PB.
O, lol. Ale fajne, trejciki.
Ta, no i stakujesz arkany, wydaje mi się, z levelem i to jest jakieś broken totalnie. Która arkana lepsza? 25, nie no. Arkana Kenshi jest jakaś broken.
Beauty and life.
Nie no, ta arkana Kenszowa to chyba for sure dostanie jakiegoś nerfa. Co to jest w ogóle? Jakiś OP as fuck.
Two tickets to the gem show.
The old magic may ne'er be quenched.
No na 10 ten portal po prostu zabija wszystko. A co robi Arkana Kenchowa? Your team means bonus health for... Uuu. 40 per trade. 280 bonus health'a.
Chrono. A, portal dla Zbrojsona.
Tak jest, przygotowany specjalnie. Na zamówienie.
So, this place is so getting Hera.
Nie, to Zbrojson.
Ten Blossoming Lotus się wydaje fuj słabszy niż
No, ja już tego też grałem na PB i wydaje się giga ścierwem.
Jeweled Lotus, no. A Jeweled Lotus już był sus. To dopiero po 15 sekundach ci wyrównuje efekt Lotusa. No to fuck.
Dobra, ile ja bym to... Gain damage amp for... Ability deal true damage, ale ile tego true damage'a? Nie rozumiem, muszę sobie przeczytać. 20... Ty, nawet nieźle. Dobra, może później to ogarnę. Ale na level upie po prostu. Cześć Leszku, jest
Trzeba wyjść
Siema.
stream.
godzinki.
A co robicie?
A, serio myślałem.
Gramy w ludki, grasz z nami?
Może jutro.
O nie, o nie, it's
Nie no, co ty.
Ej, serio masz
beginning.
Wiesz, Leszku, że teraz już nie zagrasz ludki do końca setu, jak to powiedziałeś, może jutro.
streama, dobra.
<laughs> No, na pewno dzisiaj nie zagram, to ci
To
Sam siebie skursowałeś.
gwarantuję.
już mam takie przeczucie właśnie, no.
A co ty miałeś zagrać, Lechu?
W ludki mówią, że mam zagrać.
A, no ta. A to zaraz chyba po waszym duo w Lola, nie?
<laughs> Nie no, przed.
Będzie grane. Przed?
Ale po spacerze.
<laughs>
<laughs>
No ta.
Nie no, ja planuję zagrać 20 gier około maksymalnie, więc tu mam jeszcze z 2 tygodnie na te 20 gier.
O nie, brat to będzie przesuwał.
A ty co robisz, Kuba?
A wróciłem z turnieju Lorcany i czekam na pizzę. I se chilluję. I oglądam jakieś pierdoły.
Jak poszło na turnieju dzisiaj?
Właśnie, nie wpisałeś wyników tych.
3-1 zrobiłem. A ja nie wiem, jeszcze nic dobrego nie otworzyłem w tej grze.
No, ten system Zbrojsona się lepszy wydaje.
No.
Tak, TBH.
Tak.
O kurwa, to random items become artifact. Ja, dlaczego?
Ja to przeczytałem na szczęście, bo też to dostałem.
<laughs> No to głupiutko wyszło.
Nie, ale to musi być broken. Jakby dwa arkany daje mi 12,5% true damage na abilitki.
Nie no, dwie arkany się wydają mega OP.
Ile?
No ale ja kupiłem 17 charmów w tej grze, nie?
No ale wszystkie jakieś arkany się wydają mocne.
Ale nadal, no.
Właśnie go wpisałem wyniki.
Nawet jakbyś kupował te, co dostajesz pasywnie. To jest git.
Grałem na ciebie, ale chyba portalu nie było.
Cieszysz się?
Może był?
Kurde, ile na bounce grałeś?
No.
No nie, nie mogę wchodzić w level już.
Stałem w pizzę.
Fuck, moje pieniądze.
Ale no.
Was combat was char.
Dzisiaj w gazie byłem. Ale on w ogóle wygrał znowu Zbrojson 4-0. Ten wtorkowy turniej.
Nice.
Także on jest chyba pierwszy w lidze w ogóle.
On gra tym.
On gra Blue Steel, ale jakoś go jeszcze sobie stechował inaczej.
Steel.
Dla niego Blue Steel już tak mało znanych jakichś Blue Steeli przypomina. Znaczy wiadomo, że ma podobne karty, ale on ma już jakiś chyba.
On gra Willa czy on gra bez Willa?
On gra Willa. Ale sobie wsadził teraz w ogóle jakieś Simby i Hadesy jeszcze. On ma go pomodyfikowanego takiego, że
Ty, no to jak gra Simba i Hades, to raczej nie gra Willa.
Ale chyba gra Willa. No to nie wiem, ale no. Ora tym Blue Steelem strasznie.
Generalnie nie wiem, no Blue Steel, w sensie tak jak sobie już wszystko poznałem na full, to Blue Steel to jest deck, który mi się najbardziej podoba, ale jako że w Bolonii będę raczej nie zbuduję Blue Steela do Bolonii i nie przetrenuję tak, to na razie będę się skupiał na tym.
No. No właśnie, czym ty chcesz grać na razie? Masz jakiś już.
No nie, no raczej będę grał tym, co grałem po prostu.
Czym ty grasz? Lubię ametystem cały czas, to?
Robię ametystem cały czas, tak. W sensie,
Spoko. Ja cały czas, no.
wydaje mi się, że po prostu Blue Steel to jest deck, który według mnie ma największy ceiling w gierce. I wydaje mi się.
No raz to jest właśnie jedna rzecz, a dwa, Leo mi pokazywał też na przykład jest taki mulligan jeden, gdzie on ma jakiś hack into Smee.